E, witam Was ponownie. Przechodzimy do dalszej części poradnika piątego o Delphi i pamiętacie pewnie, co robiliśmy w ostatnim, bo ja nie pamiętam. <laughs> Nie, nie, żartuję, pamiętam. <laughs> Słuchajcie, skończyliśmy przykład pierwszy z wykrywaniem naszego klucza, ale w taki dosyć, no powiedziałbym, paskudny sposób, że ręcznie go tutaj wpisywaliśmy. A po co ręcznie? No trzeba by było jakoś wymyśleć, w jaki sposób sobie radzić tak, żeby no właśnie, nie trzeba było za każdym razem od nowa generować aplikacji. Jak to zrobić? Jak to zrobić? No wy też myślicie, ja myślę, wszyscy razem myślimy, słuchajcie, no pewnie wam się rodzą w głowy jeszcze inne pomysły niż mnie, ale ja wam opowiem taki prosty pomysł, jaki mi przychodzi do głowy na razie, żeby też umieć się posłużyć takimi narzędziami, jakie już poznaliśmy tak naprawdę troszeczkę w Delphi, a, a może coś nowego się przy okazji dowiedzieć. A więc tak, najpierw mnie troszeczkę posłuchajcie, moi drodzy. Otóż nie wiem, czy wiecie, co to jest haszowanie stringów, kodowanie jak gdyby, tak? Tylko że może być tak zwane haszowanie jednostronne i dwustronne, to znaczy, co to znaczy dwustronne? Że możemy jakiś string zakodować jakimś tam algorytmem szyfrującym dwustron, przy dwustronnym i go możemy odkodować później, ale jest również tak zwane haszowanie, to się tutaj nazywa tylko nie kryptografia, tylko haszowanie, już tak, sorry, mylę trochę pojęcia, że zahaszujemy string, ale nie da rady go odkodować. No to ktoś powie, no to, no to po co coś takiego? <laughs> Ano po to właśnie, to się może nam przydać, no to jest wykorzystywana technika na przykład do zapamiętywania haseł użytkowników, gdy się gdzieś tam logują w jakichś systemach, a administrator przecież nie powinien znać haseł użytkowników, tak? Więc te hasła się tak naprawdę tylko koduje w jedną stronę, szyfruje, haszuje, mówimy, tak? Natomiast później, czyli i wtedy po zaszyfrowaniu mamy pewien wzorzec, zaszyfrowany wzorzec, ale może to nie jest zaszyfrowany wzorzec, tylko jakby jego ślad mamy. No tu tych sposobów jest kilka różnych. My wybierzemy tak zwaną sumę kontrolą, kontrolną, zwane takie haszowanie M D pięć. Nie będę wchodził w szczegóły, bo to pewnie doczytacie sobie w internecie. W każdym bądź razie z każdego jakiegoś stringu możemy sobie wydobyć tak zwaną sumę kontrolną M D pięć, czy z pliku, czy ze stringu i tak dalej. My będziemy korzystali ze stringu właśnie, tak? Po co? Po to, bo później, gdy użytkownik się na nowo loguje, to system ma tylko ten wzorzec, słuchajcie, zaszyfrowany. I teraz jeśli użytkownik poda swoje hasło, to system sam zrobi jego znowu hash M D pięć i porówna te dwa zaszyfrowane ciągi, te dwa zaszyfrowane znaczniki, bym powiedział lepiej, tak? Jeśli się zgadzają, to znaczy, aha, użytkownik podał, jest na liście, bo robimy sobie bazę takich zaszyfrowanych ciągów, znajduje się na liście ten zaszyfrowany ciąg, ja jako administrator albo system nie wiem, jakie tam było hasło, bo nie chcę poznawać hasła zwykłego użytkownika, ale mogę to mm, sprawdzić, że on się poprawnie zalogował.
My tu nie chcemy mówić o logowaniu, ale bym proponował teraz przemyśleć coś takiego. Słuchajcie, żeby nie zaszywać w programie tego seriala i tego P N P I D, to może zróbmy troszkę inaczej. Właśnie spróbujmy te dwa stringi, które porównywaliśmy, po odczytaniu połączyć w jeden string, a następnie zahaszować, żeby otrzymać ich znacznik. To będzie też przecież unikalny znacznik dla danego seriala i dla danego I D przecież danego pendrive'a, prawda? I teraz, słuchajcie, ten znacznik zahaszowany możemy wrzucić sobie gdzie? No każdy już mi to, o tam mi podpowiada, Krystian, bardzo dobrze, do pliku I N I na przykład. Czyli efekt będzie taki, że klient od nas kupuje aplikację. My mu aktywa-, aktywujemy czy to naszego, czy na przykład jego pendrive'a w jakiś sposób, tak? Czyli odczytujemy jego serial, on o tym nawet nie wie, że nam chodzi o serial i że chodzi nam o ten I D. Bierzemy sobie naszym programem do generowania, zaraz zobaczycie, bo to sobie postaramy w tej naszej aplikacji jakoś przygotować takie małe narzędzie. My sobie to zahaszujemy, a następnie powiemy klientowi tak, słuchaj, dostajesz od nas aplikację, masz pendrive'a, który będzie z nią działał i jeszcze dodatkowo musisz sobie wgrać obok aplikacji plik I N I, w którym jest pewien tajny kod, a więc zabezpieczenie rośnie jak gdyby. Nie dość, że pendrive, to jeszcze musi być plik I N I, który będzie zawierał tak zwany zahaszowany, zaszyfrowany pewien tajny kod umożliwiający posługiwanie się tym pendrive'em. Widzicie, jakie to fajne? A więc wtedy, dając różnym klientom naszą aplikację, nie musimy jej milion razy generować, tylko co? Każdemu wygenerujemy plik I N I, w którym będzie zahaszowany string, którego klient nawet jak podejrzy, to nie będzie wiedział, o co chodzi, bo tam zobaczy tylko znacznik. Jak to jest zrobione? Jak to jest zrobione? Taki program z Discovery mi się przypomina. No więc zobaczmy, jak to jest zrobione. Słuchajcie, wchodzimy w naszego delfiaczka przyjemnego i otwieramy przykład numer dwa. Zobaczcie, który tu przygotowałem. Żmudnie musiałem nad tym też popracować, żeby jakoś to przemyśleć. I tutaj w tej aplikacji pojawiło nam się troszeczkę nowych rzeczy. Ja może tą Ja może to okienko do debugowania troszkę zmniejszę i zobaczcie, tutaj mi się pojawiło troszeczkę nowych rzeczy. To znaczy, ta aplikacja będzie nam jednocześnie, pomyślałem sobie na razie nasza testowa, będzie służyła od razu niejako, będzie nam pomagała wygenerować ten plik I N I. Widzicie, dodałem sobie plik, dodałem sobie przycisk na formę generuj I N I, tak, plik I N I. My wiemy, jak się buduje plik I N I, ale to sobie zaraz szybciutko przypomnimy. Tutaj będziemy musieli podać do tego pola edycyjnego właśnie ten M D pięć hash, który uprzednio sobie w jakiś sposób wygenerujemy z tego, słuchajcie, seriala wybranego. Zaraz zresztą zobaczycie jak, bo taki mam tu pewien pomysł, a te seriale, w ogóle te hasze będą się pojawiały tutaj, więc tylko będzie trzeba z tego okienka skorzystać. Tyle tylko, że teraz będziemy musieli w naszym programie przy starcie zwrócić uwagę, czy w ogóle klient posiada plik I N I, prawda? Bo jeśli go nie posiada, no to w zasadzie po co ma sprawdzać klucz i tak wiadomo, że go nie będzie i tak można będzie aplikację zamknąć, więc troszeczkę nam się ta aplikacja delikatnie, delikatnie rozbuduje, również o, o sprawdzanie tego haszowania. Jak, w jaki sposób, słuchajcie? No dobra, Zacznijmy, moi drodzy. Zobaczcie, że zdarzenia mamy te same tak naprawdę oprogramowane, ale tak naprawdę coś tutaj jeszcze innego zaczyna się dziać. Otóż yy, w zmiennych prywatnych powołaliśmy sobie zmienną o nazwie ini dużymi literami zapisaną jako tinifile. Pamiętamy, że żeby skorzystać z klasy tinifile, to na górze trzeba było sobie, yy, słuchajcie, moi drodzy, zaimportować plik ini files. Pamiętajcie o tym, bo inaczej to Wam później by nie działało. Dodatkowo zwrócę Waszą uwagę od razu, że trzeba też sobie dodać tutaj to ręcznie system kropka hash, ponieważ Delphi ma fajną rzecz, ma wbudowane haszowanie stringów za pomocą kilku różnych rodzajów kodowania, z, powiedzmy kryptografii i tak dalej, tak? To jest od razu fajna rzecz, którą dostajemy, można powiedzieć, od razu z ręki za darmo. W takim razie czujecie, że pewnie coś się zmieni w naszym W M App Startup. Zobaczcie, tutaj to już znacie, że if not sprawdź klucz sprzętowy, bo tamtą funkcję trochę sobie rozbudujemy, to ta aplikacja nie będzie działać, dopóki włożysz. Tutaj moglibyśmy dodać sprawdzanie i zamykanie aplikacji, ale dla nas, dokąd ona będzie służyła teraz do celów również generowania, to na chwilę sobie komentuję te dwie linijki, żeby mi się ta aplikacja nie zamykała, żebym mógł w ogóle zobaczyć, jakie mi się wyświetlą klucze dostępne sprzętowe i żebym mógł to yy, za, yy, słuchajcie, sobie po prostu wygenerować plik ini. Podobnie tutaj nie będę, jeśli nie ma pliku ini, to tylko wyświetlę komunikat, ale nie będę po komunikacie zamykał aplikacji, bo po co? Bo, bo inaczej nie uda mi się zadziałać na niej jako na generatorze e, tych plików ini, prawda? Form show robimy dokładnie to samo, wywołujemy sprawdź klucz sprzętowy, tak jak mówię, widać, że tylko ta funkcja się zmieni, tak? W onFormCreate nam troszeczkę rzeczy dochodzi, ponieważ powołałem sobie na górze, jak widzicie, również zmienną ini file name, to jest tylko string, w którym będziemy sobie przechowywali nazwę pliku naszego ini do aplikacji dołączonego, a także string M D pięć key, bo jak to ma działać, słuchajcie, otóż jeśli jest plik ini, to ja będę chciał z niego przy starcie aplikacji, tam przy tym sprawdzeniu wczytać plik ten zahaszowany, prawda, żeby on już był w aplikacji, żeby wiadomo było, którym ja się chcę kluczem sprzętowym posługiwać. Dla klienta, dosta-, klient dostaje aplikację ze swoim kluczem i już, koniec. Ma po prostu jeden klucz sprzętowy, tak? Dlatego też e, powołuję sobie plik ini, e, który, który tak, po pierwsze sprawdzam extract file path z, z naszej ścieżki do programu param S T R zero, to no, nie będę tu tłumaczył, generalnie powołujemy sobie w naszej ścieżce programu plik o nazwie app ini. Taki króciutki, taka linijka robi właśnie nam te rzeczy w Delphi. Na razie to na zasadzie trzeba zapamiętać, jak to robić. Kurczę, coś mnie dzisiaj kark boli, słuchajcie, ledwo się odwracam, coś mnie przewiało, a może ta klimatyzacja, nieważne. Powołuję sobie do życia ini file, czyli nasze, nasz plik ini, ale jeśli jednocześnie się go powołuję, to pamiętajcie, że kreuję, to przy y, w zdarzeniu on form destroy, tak, pokażę, to jest tutaj, jak sobie wejdziemy na formę, tak, i mamy zdarzenia, tutaj events, to zobaczcie, w onFormCreate powołałem do życia, a w onFormDestroy Muszę zniszczyć przy wyjściu z aplikacji ten plik ini, znaczy tą naszą klasę ini, prawda? I następnie zobaczcie, robię M D pięć, skoro powołałem do życia M D pięć key, ini read string i z klucza key z, z zapisu równego M D pięć key wczytuję, przy czym domyślnie, gdyby nie było pliku ini, bo wiecie, ta klasa fajnie zadziała, jak nie ma pliku i pliku ini, albo tam nie ma nic w nim zapisanego, to przyjmie, że klucz M D pięć key jest pusty, dzięki czemu, gdy dostaniemy plik ini albo z usuniętą linijką key, czyli nie mamy tego zahaszowanego seriala z e, tym P N P Device I D, no to nigdy w życiu ta aplikacja też nie będzie mogła się na końcu uruchomić, którą gdzieś już dla klienta popełnimy, prawda? Ojej, coś, coś... Sekundkę, słuchajcie, muszę zrobić przerwę, bo mnie normalnie coś... Dobra, a może dalej porobię, kurde. <laughs> Jakieś... Dzisiaj mam... Na ten monitor muszę dziwnie patrzeć, przepraszam za ten przerywnik, ale... Zdrowie już nie to, kurde, człowieka, człowieka jakieś lumbago pokręci zawsze. Dobra, no tak będę siedział troszkę boczkiem, mam nadzieję, że mi wybaczycie, <laughs> bo już dokończę ten poradnik. Okej, spójrzcie, przygotowujemy sobie również na potrzebę naszego programu taką prostą funkcję getHashKey, której podajemy jako argument string do zakodowania, a ona nam zwróci ten właśnie znacznik z tego zakodowanego stringa. Pamiętajcie, nie mylcie tego, że to będzie zakodowany string, bo tu możecie wpisać nawet jeden kilobajt stringa jakiegoś tekstu, a dostaniecie tam jednej długości taki znacznik charakterystyczny tylko dla tego waszego stringa, tak? W tym celu jako zmienną sobie powołujemy, tu nie będę może za dużo tłumaczył, hash, kreujemy go. Pomimo że kreujemy, to nie musimy zwalniać, bo tak naprawdę tylko podpowiem, kreujemy tak zwany rekord taki z polami do zahaszowania, a następnie musimy wykonać takie dwie linijki i to jest wszystko. Tak, tak będzie wyglądało haszowanie, to możecie sobie również śmiało używać w swoich aplikacjach, gdy tylko będzie potrzebne. W takim razie, słuchajcie, jak przejdziemy teraz do aplikacji, to yy, zobaczmy, jak oprogramujemy plik, yy, znaczy yy, przycisk generuj ini, bo chodzi o to, tak sobie wymyśliłem, że przy starcie aplikacji, skoro nasze zdarzenie będzie działać i będzie sprawdzać w ogóle klucze, to przy okazji on te klucze od razu zahaszuje w odpowiedni sposób, wyświetli nam w polu memo, my będziemy mogli taki klucz, ten zahaszowany, skopiować, wkleić tutaj i, na, i kliknąć wygeneruj ini. Jak ten plik ini wygenerujemy? Wchodzę w obsługę klawisza i zobaczcie, ini write string i w e, sekcji key, w kluczu o nazwie M D pięć key wrzucę sobie to właśnie, co przekopiowałem z pola memo. Następnie skasuję pole edit jeden i wyświetlę komunikat, że plik ini wygenerowany. Prawda? Taki przy okazji sobie generatorek tworzymy. No dobrze, tylko teraz to pytanie cały czas pozostaje, jak sobie generować te klucze? Jak generować te klucze? Słuchajcie, my skorzystamy sobie do naszych oczywiście celów testowych Z naszej aplikacji tutaj testowej, która będzie niejako generatorem tych, tych plików I N I i tych kluczy. No więc musimy pewnie skoczyć do funkcji, słuchajcie, mm, sprawdź klucz sprzętowy i teraz zobaczcie, jak my będziemy sprawdzali ten klucz sprzętowy. Otóż no, początek jest taki sam. Sprawdzamy, ile mamy w ogóle pendrive'ów podłączonych, wrzuconych do, do tego urządzenia, tak? Yy, Wyświetlamy sobie tam sprawdzanie klucza, ble, ble, to samo wszystko. Następnie powołaliśmy sobie taki mały string M D pięć i zobaczcie, co ja teraz robię. Iteruję i każde, e, każdą pozycję volume serial robię plus mkusbdetector um, volume P N P device składam tym plusikiem jako jeden string, tak? Bo tu mam nadzieję, że jest dobrze widoczne, że tu jest plus. Czyli ten cały string, o ten tutaj cały string, tylko to mi się trochę na ekranie nie mieści, widzicie? Ten cały string w nawiasach, tu jest nawias zamykający, a tu jest nawias otwierający, przekazuję do funkcji getHashKey. A więc ta funkcja leci i po kolei wszystkie wykryte pendrive'y, tak, wolumeny na pendrive'ach, e, sprawdza ich seriale i P N P Device I D i haszuje do stringu M D pięć. Po to, żeby teraz w memo jeden lines add wyświetlamy sobie e, taką informację, że tak dla nas, dla oka, żebyśmy wiedzieli, że chodzi o volume name, żebyśmy wiedzieli, jaki mamy nazwę jakiego wolumenu, do tego, żebyśmy wiedzieli po myślniku, jakie mamy device I D, ale to device I D to nam wyświetla tylko literkę, tak, dysku i na końcu sobie dopiero wyświetlimy ten za tą zahaszowaną informację, jeśli chodzi o serial wolumenu i o P N P Device I D. To nam się wyświetli niejako za darmo, że tak powiem, przy okazji w tym polu memo. A następnie, zobaczcie, nie będziemy, nie musimy sprawdzać, bo tak naprawdę to służy tylko na potrzeby generatora um, I D, tak? Mogłoby tego nie, w docelowej aplikacji przecież tego nie będzie, klientowi nie będziemy wyświetlać, broń Boże. E, Dzięki temu później ja nie muszę sprawdzać, słuchajcie, M D pięć z ręcznie wpisanym numerem, tylko z tym numerem, który pięknie został przy starcie aplikacji wczytany do zmiennej M D pięć key. Pamiętacie, przy W M App Startup to zostało, w OnCreate to zostało po prostu wczytane, jeśli był w W M App Startup. No, cofniemy się na chwileczkę wyżej, zobaczcie W M App Startup. Gdzie mamy tą funkcję? Ach, tu ona leży gdzieś indziej u mnie. Poczekajcie, w tym kodzie W M App Startup. Nie, gdzie ona leży? Jeszcze wyżej. Przepraszam Was. O, jest W M App Startup. Nie, to chyba wczytałem w OnCreate. Prze-, tak, w OnCreate, przepraszam. Yy, tylko gdzie jest ten OnCreate? Jest Form Create. O, i to tutaj wczytałem, widzieliście ten M D pięć key, prawda? To teraz yy, i po prostu on może być albo pusty, jeśli nie było pliku I N I, albo może być wypełniony, jeśli już wcześniej został wygenerowany. W takim razie ja po prostu sprawdzam dla każdego podłączonego wolumenu na dowolnym pendrive'ie i dysku przenośnym, sprawdzam, czy zgadza się Obecnie na bieżąco zahaszowany key, klucz taki stworzony właśnie z tych dwóch wartości, z tym, który został wczytany z I N I. Jeśli nie, jeśli tak, to oczywiście robimy to samo, co przedtem. Widzicie, nie trzeba było z ręki tego wpisywać. A jeśli nie, to piszemy brak klucza U S B i też użytkownika wywali aplikacja. Sprawdźmy zatem, jak to działa. W takim razie uruchamiam aplikację w końcu i zobaczcie, to oczywiście nag screen z U S B detektora i proszę bardzo, pierwszy komunikat mamy zgodnie z tym, co mówiliśmy, brak pliku I N I związanego z kluczem sprzętowym. Tu zrobiłem trochę inną ikonkę naszej aplikacji, żeby się odróżniała. A widzicie, ja to nie wytrzymuję nigdy, muszę zawsze coś takiego zrobić. Mm, ale dobra, dalej sobie opowiemy. Boże, zapomniałem, muszę zrobić techniczną sekundkę, krótką przerwy. Hej, hej, papa, znikam, zaraz wracam. Pamiętaj proszę, że ten poradnik, jak i wiele innych na moim kanale może powstać tylko i wyłącznie dzięki Twojemu wsparciu poprzez serwis Patronite. Dlatego też zapraszam Cię gorąco do tego, abyś odwiedził mój profil na serwisie patronite kropka p l, widoczny tutaj na ekranie, i przynajmniej zapoznał się z warunkami. Każdy może zostać patronem i mieć swój udział w powstawaniu, e, tychże poradników, do czego gorąco zapraszam. Jak mówiłem, liczy się każda kwota, nawet ta najdrobniejsza. Nie chodzi tutaj o wyścigi i o to, kto da więcej. To nie jest giełda. Każdy może dobrać wsparcie do swoich potrzeb i swoich możliwości. Jeszcze raz mówię, zapraszam na profil i uprzejmie dziękuję za już okazane wsparcie. Pozdrawiam.